Pozycja wyjściowa.
Analiza ćwiczenia. Połóż się na brzuchu na maszynie. Poduszki oporowe umieść na ścięgnach Achillesa. Dopasuj tak maszynę, aby kolana były w jednej linii z punktem podparcia dźwigni oporowej. Trzymaj rękami uchwyty. Zalecenia techniczne. Podnieś podudzia poprzez zgięcie kolan. Powróć do pozycji wyjściowej i powtórz. Wykonuj powolne ruchy. Unikaj zamachów. Unikaj wyprostowania stawów kolanowych i gwałtownego opuszczania ciężaru w ruchu ku dołowi. Skup się na stabilizacji brzucha, aby nie unosić bioder, skręcać ciała i dolnej części pleców. Unoś ciężar mięśniami kulszowo-goleniowymi, nie stopami. Unikaj ciągnięcia za uchwyty w celu zamachnięcia. Wykonuj wdech w fazie unoszenia podudzi, a wydech w fazie ich opuszczania.